Siemanko, jesteśmy dzisiaj na Olimpiadzie Streamerów. Przed nami konkurencja rzut LAFUFU. Ja bym obstawił, że wygra... No ja na Sylwana bym postawił, na Sylwana dzisiaj.
To ja stawiam na Kubona.
A karą dla przegranego jest to, że musi zgarnąć od jakiegoś streamera autograf na czole.
Na czole. Jezu Chryste, Kubon.
No dobra, dobra, dobra.
No, jeszcze nadzieja jest w tym, że Sylwan nie wyrzuci w ogóle za boks, no.
Dobra, bestia wchodzi, Sylwan. Błagam, błagam, Sylwanek. Błagam, niech on rzuci daleko. Uwaga, jest rzut, jest rzut, jest rzut, jest rzut, jest rzut. Błagam, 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 błagam.
Nie!
Tak, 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 tak.
Nie!
Piotrek, gratulacje.
Nie!
Co, co się stało?
Ej, stary, głupia sprawa.
Co było? Piotr...
Podpiszesz mi się na czole?
Czemu?
Postawiłem na Kubona.
A, będę mógł.
Podpiszesz mi się? Proszę bardzo.
No jasne, ja będę mógł.
Śmiało.
Dobra.
Nie mogę.
Dzięki, stary.
Proszę bardzo, ja idę po pizzę, proszę.
Także, no, piona Piotrek, no.
Dobra, na razie. Na szczęście udało się to szybko wykonać.
Szacun. Zajebiście, że wygrał. Nie no, Sylwan. Kocham.
Jak ja wyglądam w ogóle? To jest dobrze.
Jak, fa jak wyglądasz jak fanboy Diablesa teraz. No.
Tutaj macie tabelę wyników. Najlepszy z nas na koniec miesiąca dostanie jakąś nagrodę. Obserwujcie, followujcie, elo. Do następnego.